Zadbaj o stawy, kości, mięśnie, cerę z dystrybutorem pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Pastylki kolagen Cito dostępne w aptekach i zielarniach.
Oskarżony o współpracę z państwem islamskim doczeka się zadośćuczynienia. Murat T. został zatrzymany przez ABW w 2016 roku. Według prokuratury mężczyzna miał pełnić rolę zwiadowcy i być współpracownikiem terrorysty odpowiedzialnego m.in. za zamachy w Paryżu. Marokańczyk został uniewinniony w kwietniu 2020 roku. Dzisiaj odbyła się kolejna rozprawa dotycząca zadośćuczynienia i odszkodowania, o które walczył.
Wnioskodawca jest skazany prawomocnym wyrokiem wprawdzie na karę niższą aniżeli okres tymczasowego aresztowania, zatem niecały ten okres został zaliczony na poczet tej kary. Tym niemniej te przesłanki, dla których areszt był stosowany, jak i te warunki materialne tego tymczasowego aresztowania, zostały spełnione, a co tym idzie, nie sposób mówić, że mamy tutaj z niewątpliwie niesłusznym tymczasowym aresztowaniem.
Tego zdania nie podzielił sędzia. W jego ocenie aresztowanie na 3,5 roku było niesłuszne, bo Murat T. został skazany za drobniejsze przestępstwa, poświadczenie nieprawdy w dokumencie oraz przewożenie niewielkich ilości narkotyków, ale to nie one były głównym zarzutem.
Nie było obawy matactwa, bo w tym zakresie czy do posiadania narkotyków, czy posłużenia się dokumentem oskarżony się przyznawał. Także tutaj areszt prawdopodobnie nie byłby stosowany, gdyby nie ten zarzut główny, od którego oskarżony został uniewinniony.
Sąd apelacyjny uznał bowiem, że Murat T. nie był zwiadowcą ISIS. Dzisiejszy wyrok powinien ucieszyć Marokańczyka, bo ma otrzymać 500 tysięcy złotych zadośćuczynienia i 161 tysięcy złotych odszkodowania.
Sąd potwierdził zasadność roszczenia mojego klienta. Przyznał sąd, że stosowany wobec niego areszt był w sposób oczywiście niesłuszny. Również sąd potwierdził podstawy zadośćuczynienia, którego dochodzimy, czyli właśnie to szczególne cierpienie, którego klient jako obcokrajowiec doznał w warunkach polskiego aresztu. Co do przyznanej kwoty zadośćuczynienia, nie jest to kwota, której się spodziewaliśmy, oczekiwaliśmy wyższej kwoty.
Roszczenia opiewały na kwotę 2 milionów złotych zadośćuczynienia. Obie strony złożą wniosek o uzasadnienie pisemne wyroku i wtedy podejmą decyzję o ewentualnych odwołaniach.